Przekonani, że z czasem się ustatkuje, król i królowa wysłali starszą księżniczkę do szkoły w Zamorskim Królestwie. Tam szybko zakochała się w skromnym krawcu. Krawiec tworzył wspaniałe ubrania, które ukazywały piękno duszy każdego, kto je nosił.
O, mój skromny mężu, brakuje nam tylko dziecka do pełni szczęścia. Mm.
W międzyczasie grzeczna księżniczka, by zadowolić rodziców, zgodziła się poślubić bogatego, lecz bezdusznego pana wojny. Król, królowa i pan wojny wszyscy marzyli o tym samym, o dziecku grzecznej księżniczki, dziedzicu tronu. Czas mijał, ale żadna z sióstr nie doczekała się dziecka. W końcu, z bólem serca, ciekawska księżniczka poddała się i wróciła na dwór, by skorzystać, tak jak jej siostra, z najlepszych kuracji. Ale żadne lekarstwa nie zdołały złamać klątwy. Aż pewnego dnia ciekawska księżniczka wypełniła się nadzieją. Była w ciąży. Pan wojny zakipiał wściekłością. To jego żona, grzeczna księżniczka, zasługiwała na potomka, a nie jej ciekawska, próżna siostra, która porzuciła królestwo dla podrzędnego krawca.
To nie fair! Dlaczego akurat wy będziecie mieli dziecko?
Może wydarzył się cud.
Nie zasługujecie na to!
Ciekawskiej księżniczce było żal siostry bliźniaczki, więc spytała krawca, czy może coś zrobić, by pomóc grzecznej księżniczce i panu wojny zdobyć dziecko. Po długim namyśle znalazłem rozwiązanie dla ciebie i twojej żony, ale to ma swoją cenę. Dasz mi najlepszego rycerza, by strzegł mojego syna. W zamian za to pożyczę ci magiczny amulet. Pozwoli ci dać upragnione życie i kontrolować je.
Czarna magia? Nigdy!
Wybór należy do ciebie. O, piórko, przybierz kształt i nadaj treść naszej tęsknocie za dzieckiem. Pragnienie się spełniło. Grzeczna księżniczka wreszcie zaszła w ciążę. Parę miesięcy później księżniczki bliźniaczki urodziły dwóch chłopców, podobnych do siebie jak ich matki. Niebawem po narodzinach syna pan wojny zachorował. Im bardziej słabł, tym większą miał pewność, że to cena za użycie magii. Patrzył na swoje dziecko jak na potwora i wkrótce jego strach zamienił się w nienawiść.
Potwór! Potwór! Potwór!
Cudowny chłopiec nie mógł zrozumieć, Dlaczego jego ojciec go nie kocha?
Felix?
I dlaczego czuje się zobowiązany słuchać jego rozkazów, choć jest traktowany tak źle?
Siedź! Stój! Idź! Łap!
A gdy polubi kogoś, kto nie spodoba się jego ojcu, jedno słowo ojca wystarcza, by zmienił swoje uczucia.
Nie! Potwór! Potwór! Potwór!
Chłopak zrozumiał, że jego życie ma związek z tym pierścieniem, a dopiero po śmierci ojca może go zdobyć, a wraz z nim swoją wolność. Odkrył, że amulet, który pozwolił jego matce dać mu życie, może również je odebrać, więc poszedł do domu krawca, który stał się księciem, by ukraść klejnot. Ale krawiec był teraz potężnym władcą. Młodzieniec musiał zdobyć inne amulety, których pragnął krawiec. Dopiero wtedy krawiec zgodził się na wymianę.
To wtedy straciłam Miracula.